Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym raporcie z pola bitwy. Tym razem jesteśmy na mapie, żeby was nie skłamać, Malinówka. Dokładnie. Jest to bitwa spotkaniowa, czyli dość częsty tryb ostatnio
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
na tej mapie. I tak, z tego co rozumiem, albo nie rozumiem, nie wiem, dostałem tę powtórkę oczywiście od Dekodera, który się rozszalał naprawdę z bitwami. Całkiem ładne wyniki kręci. Dodam tylko tyle, że jest to pierwsza bitwa na tym czołgu. I jak na pierwszą bitwę całkiem nieźle zakręciłeś kołem. Bardzo ładnie zagrałeś. Co pierwsze rzuca się w oczy, nie ma złotych pestek. Może i dobrze. Nie zawsze złote pestki są potrzebne.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Często też ich załadowanie kończy się źle w pewnym momencie. Ale o tym nie będę się rozwodził. No ale co, T-43, siódmy tier, średniak. Jest to Rusek, tak? <laughs> Jest to drzewko rosyjskie. Mam nadzieję, bo zaraz jakąś gafę strzelę. No nic, jeśli będzie jakiś błąd, a może być, bo mam zaćmienie teraz w głowie, to zostawię jakiś znaczek na ekranie, że jest błąd. No ale dobra, jak widzicie, ładnie losowało za 140, za 200, całkiem ładnie. Średnie uszkodzenia to 160, tak więc też całkiem nieźle. No i jestem ciekaw, czy miałeś tutaj wszystko stokowe, czy miałeś jakieś działo z poprzedniego czołgu lub coś w ten deseń. Jest 2 do 4, czyli już drużyna Dekodera przegrywa. Szermanik, niestety rykoszet. No dość dużo czołgów tutaj wyjeżdża. Nie wiem, czy nie patrzą na niego. Na pewno jest taki troszkę w tle, ponieważ chyba zajęli się przeciwnicy czołgami ciężkimi i w sumie niszczycielem, który stoi za nim. Tak więc można sobie całkiem nieźle, że tak powiem, pofarmić tutaj. No jakby nie patrzeć, mamy 1000 damage'a, 7 trafień.
1208 trafień. No i jest, Shermanik wyjechał. Rykoszet, o dziwo. To jest chyba Sherman, no nie chcę was kłamać. Ale tak mi się zdaje, że to jest Sherman. Zwykły, najzwyklejszy. Szóstego tieru. No i dobra, tutaj wyjeżdża KW1S, które nie jest do końca wymaksowane, ponieważ nie ma 122 i na szczęście już nie będzie miało. W końcu zabierają mu tego topowego gana. Pewnie zdziwicie się, czemu się cieszę, albo powiecie, a bo nie grasz tym czołgiem i teraz masz fochy na ludzi, którzy nim grają. Właśnie nie, nie mam focha. Co prawda denerwuje to, że podjedzie ci taki KW1S szósty tier i bije tyle samo co KW3 siódmego tieru, czy też IS siódmego tieru. No ale zabierają mu te działko, inne mu wstawią. Nie pamiętam dokładnie jakie, tak więc nie będę wam mówił. No i tak. Może coś poza w ogóle WOTem, znaczy może nie poza WOTem, tylko zostaniemy z otoczką WOTA, lecz poza bitwą będziemy. Tak więc aktualnie mam przerwę od WOTA, ponieważ przez ten miesiąc, przez który można było 300 tysięcy zdobywać, po prostu troszkę mi się odechciało grać, że tak powiem. Ile można grać dziennie? Trochę mi się przejadło. Ale spokojnie, to ja mam zawsze tak. Za dużo gram i potem mam problemy z graniem z powrotem. Tak więc potem jak wrócę, to znowu będzie miesiąc grania non-stop. I znowu będzie przerwa zapewne. No ale dobra. O co mi chodzi? Aktualnie gram w samoloty, czyli World of Warplanes. Pewnie powiecie, o, jaki shit. Ten. <laughs> Teraz się zapowietrzyłem. Graj w War Thunder, jest lepsze. Nie obchodzi mnie, czy War Thunder jest lepsze, czy jest gorsze. Gram w samoloty World of Warplanes tylko dlatego, iż można zdobyć premkę za darmo. W sumie za darmo, no. Trzeba trochę pograć. Dla mnie to jest półtorej godzinki grania dziennie może. Całkiem... Uwierzcie mi, że całkiem przyjemnie mi się gra. Nie wiem, jak się gra w War Thunder, ponieważ w to nie grałem, ale teraz mi się gra całkiem przyjemnie właśnie w samoloty od Wargamingu. A o co chodzi? Niedawno może zauważyliście, zostało wprowadzone coś takiego jak zunifikowane konto premium. A chodzi tutaj o to, że konto premium w Wocie i czy tam World of Warplanes, czy też w statkach World of bodajże Warship, Będzie identyczne, czyli jeśli mamy konto kupione w czołgach, to będziemy mieli także je w samolotach, czy też w samolotach, czy też statkach. Ale no co to ma wspólnego z premką, tak? Aktualnie jest końcówka bety właśnie samolocików. Jeśli mogę tak mówić, oczywiście pewnie ktoś zaraz mnie poprawi, że nie mówi się samolociki, mówi się samoloty bojowe, czy Bóg wie co jeszcze. Dla mnie to są samolociki. Tak, Tiger P. Przyznam, jest OP. <laughs> Kolega się nim zachwyca. I może jakąś dobrą bitwę wykręci, to podrzucę wam. Ale dobra. Aha, jeszcze wspomnę, że w opisie macie link do tego, jak zdobyć tę premkę za darmo. I uprzedzam pytania. Nie, nie mam tego kanału w subskrypcjach. Mam po prostu ten filmik wpadł mi w łapki i sobie go obejrzałem. Ale też poczytałem po prostu na forum. I tak, jak zdobyć konto premium? Jak wiecie, konto premium można kupić za złoto w wocie. Tak samo będzie w samolotach czy też w statkach, ale jako że jest otwarta beta, nie ma złota, tylko są żetony. I żetony zdobywa się w grze aktualnie. Za wykonywanie zadań. Aktualnie, i chyba raczej się nic nie zmieni, jest to za zniszczenie łącznie, tak? Zniszczenie 14 samolotów, 14 celi naziemnych oraz wygranie 14 bitw powietrznych, co się równa po prostu uzyskaniem 240 żetonów dziennie, a jeden dzień premium kosztuje, tak jak chyba w sumie w wocie, 250 zł. Tak więc nie widzę, iż żeby to było dużo. Tak więc naprawdę warto sobie trochę pograć i przed końcem bety po prostu kupić sobie za całą sumę premium. I to jeśli dobrze będziecie grali, codziennie zbijali te 240, nie licząc pierwszego dnia, gdzie jeszcze dostaniecie dodatkowo 75 za przejście szkolenia, to będziecie mieli naprawdę dużo tych żetonów. Miesiąc premki, jakbyście od teraz zaczęli grać, to nie jest problem. 2,5 tysiąca to jest 11 dni grania praktycznie. Tak więc po półtorej godzinki, może półtorej godzinki dziennie. No ale dobra. Czy coś jeszcze chciałem powiedzieć? Tak, 11 września pojawi się taki, powiedzmy, odcinek specjalny, ponieważ tak, nie chcę od was prezentów, ponieważ ja wam coś dam, ale 11 września mam urodziny, tak więc pojawi się film specjalny, tak więc nie będę więcej przedłużał, bo i tak troszkę to potrwało. Troszkę paplałem głupot, troszkę w ogóle Nie komentowałem bitwy. No ale co prawda trzeba przyznać dekoderowi, że bitwa jest dobra. 3000 damage'a, 6000 doświadczenia na potrójnym z premium. To wydaje się, że to jest mało, ale dla niektórych, ale naprawdę zdobyć tak na pierwszej bitwie plus asa pancernego to jest naprawdę sporo. No ale dobra, ja tu znowu się rozgaduję. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!